Siemanko! <laughs> Tutaj Jagoda z kanału Jagoda w podróży. Dzisiaj zabieram Cię ze sobą na zakupy. Pokażę Ci, jak aktualnie wyglądają ceny w Tajlandii, jak wyglądają tutaj supermarkety i ogólnie czego możesz się spodziewać po przyjeździe do Tajlandii. Ja mieszkam na wyspie Ko Samui i zabieram Cię do jednego z większych supermarketów. Okej, dojechałam. Miejsce, w którym będę robiła zakupy, nazywa się Lotus Go Fresh Supermarket. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Pierwszą sekcją są warzywa i owoce. Dla porównania sto batów to jest dwanaście złotych, czyli tutaj trzy takie jabłka kosztują około sześć złotych. No jabłka są tutaj dosyć drogie. Bardzo często mi się pytają osoby, czy to są ziemniaki. Otóż tak, oczywiście są ziemniaki. Kosztują sześć złotych za kilogram, cebula cztery złote. A teraz największy hit. Zobaczcie, mięso jest sprzedawane tutaj w taki sposób. Cena kilograma piersi z kurczaka kosztuje około siedem złotych. Nóżka dziewięć złotych. Jest też mięso mielone, natomiast to jest wieprzowina, kosztuje około czternaście złotych. Można też kupić ryby, które są dosyć tanie. <laughs> No i oczywiście mrożonki. Zawsze sobie tutaj kupuję krewetki, bo są takie ogromne, a kosztują jakieś dwadzieścia sześć złotych. Dla porównania, jakbym poszła na rynek i sobie kupiła krewetki, to by były no tak z dwadzieścia procent droższe. Łosoś jest najdroższą rybą i dziewięćset gramów kosztuje jakieś osiemdziesiąt złotych. Tutaj troszeczkę ponad, nawet dziewięćdziesiąt złotych. To jest owoc, który jest tutaj bardzo popularny w Azji, nazywa się snake fruit, dlatego właśnie, że wygląda trochę jak taka skóra węża. jeden kilogram kosztuje około osiem pięćdziesiąt. jeden kilogram mango kosztuje cztery złote. Wszystkie produkty, które się nakłada samemu, należy zważyć, więc trzeba podejść do odpowiedniego miejsca i je zważyć, bo później przy kasie jest problem. dziesięć jajek z wolnego wybiegu to koszt około osiem złotych. W Tajlandii bardzo tanie są takie różne rodzaje grzybów. Te na przykład kosztują dwa złote.
Jest też duży wybór fermentowanych produktów, natomiast według mnie to smakuje po prostu jak sam ocet. Na przykład mamy tutaj kapustę, rzepę. Ja lubię kiszonki, ale te zdecydowanie nie. Taniej jest również tofu. Właśnie ja sobie takie tofu wezmę. Kosztuje około trzy złote. Bardzo popularny jest tutaj taki miks jajek z tofu, co kosztuje złoty dwadzieścia, jest w takiej wyciskanej tubce. Cena masła to między dziesięć a piętnaście złotych. Mleko kosztuje około pięć pięćdziesiąt. Oczywiście różnego rodzaju wędliny, również parówki, szynki tajskie i importowane. Te ceny już są bardzo różne. Bardzo duży jest wybór płatków śniadaniowych, ale one mają tyle cukru, że szok. Są też płatki owsiane i kosztują około pięć złotych. Oczywiście produkty dla niemowląt również. A teraz hit. Zobaczcie, ile rodzajów mleka. I to nie tylko krowiego, ale również i sojowego. No jak widzicie, wybór jest bardzo urozmaicony. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Teraz właśnie szukam takiej mieszanki do robienia pad thaia i do robienia zupy tom yum. Ostatnio znalazłam taką bez cukru i postaram się je znaleźć. Mniej więcej takie mieszanki kosztują około dwa złote. Teraz w sumie to, co jest najdroższe w Tajlandii i ogólnie w Azji, czyli sery. Zobaczcie, na przykład taka kostka sera kosztuje około sześćdziesiąt pięć złotych. Niektóre sery kosztują nawet trzysta złotych za kilogram. Dlatego też pizze tutaj są takie drogie. Stosunkowo drogie są wszelkiego rodzaju makarony i mąki. Na przykład taka paczka makaronu kosztuje dziewięć złotych niecałe. Doszliśmy do działu, który być może również Was interesuje, czyli alkohole. Cena na przykład takiego czarnego Johnny Walkera to około sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt złotych. Są również jakieś takie wódki, nie wiem z jakiego to kraju, ale kosztują około pięć, pięćdziesiąt złotych, to to najdroższe, a te tańsze kosztują około trzydzieści osiem złotych. Są również wina za około czterdzieści pięć złotych.
Bardzo dużo jest tutaj alkoholi japońskich i koreańskich, czyli sake i soju, które są stosunkowo tanie. Zobaczcie, jedna taka butelka kosztuje dwanaście złotych. Piwa nie należą do najtańszych. <laughs> Jedna taka puszka kosztuje siedem złotych. Natomiast lokalne piwa, czyli Chang Leo, są trochę tańsze i kosztują sześć złotych. Kobietom bym radziła przywieźć sobie do Tajlandii tampony, jeżeli używają, ponieważ tutaj jest to rzadkość i są bardzo drogie. Czasami nawet mogą kosztować dwadzieścia złotych za opakowanie. Za to zobaczcie, jak dużo jest różnych podpasek. Wszelkiego rodzaju szampony, odżywki są tanie, mniej więcej kosztują tyle co w Polsce. Na przykład taki L'Oreal kosztuje dwanaście złotych. To wszystkie moje dzisiejsze zakupy, więc idę w kierunku kasy. Okej, dojechałam już do domu <laughs> i słuchajcie, za to wszystko, co wybrałam, zapłaciłam sześćset osiemdziesiąt batów, czyli jakieś osiemdziesiąt złotych. Czy to dużo, czy to mało, to już odpowiedzcie sobie sami, porównując do tego, że w restauracjach można zjeść posiłek już od siedmiu złotych. Ja uważam, że to dosyć sporo, natomiast lubię gotować i lubię mieć świadomość tego, co tak naprawdę jem. No więc dlatego jeżdżę do sklepu i gotuję sobie większość posiłków sama. Kupiłam sobie tofu, pasty curry, kupiłam sobie dynię, jogurt organiczny. O jogurt ogólnie tutaj bardzo, bardzo ciężko, ponieważ wszystkie jogurty są słodzone, tylko ten był bez cukru i kosztował dziesięć złotych. Kupiłam sobie moje ulubione kukurydze, jak już Wam pokazywałam jajka, kupiłam sobie również grzybki. Kupiłam tuńczyka, tutaj mamy jakieś warzywka i owoce, no i mleko. No i za to wszystko wyszło osiemdziesiąt złotych. To już wszystko, co chciałam Wam na dzisiaj pokazać. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw po sobie lajka, mi to bardzo pomaga w rozwoju tego profilu. A my widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, cześć! <laughs>